Hej! Teraz trzeci odcinek miał być na Rumie 801, ale okazało się, że będzie na Deathmatchu. Jest 8 myszy, jestem na trzecim miejscu. No tak, gra tutaj Solis. No, tutaj jest. Pokażę myszą. Okej. No to poczekajmy. No tak, to jest trzeci odcinek właśnie Deathmatcha. Ja nie będę tak dużo rozmawiać, bo będę musiała gadać. Znaczy nie będę musiała gadać właśnie tak dużo, bo gram Deathmatcha i muszę się skupić. Mam 52 punkty. A wiecie, ja z wami mam laga. Więc ja może zmniejszę obraz. Czekajcie. Zrobię cięcie. Okej, już. Teraz. Tak, ja jestem teraz już na drugim miejscu. Zmniejszyłam obraz, jak widzicie. Gra tutaj tak. O, pozdrawiam was tutaj wszystkich. No, wiecie, ten... Pozdrawiam tutaj wszystkich, którzy grają zaraz w Deathmatcha, wtedy kiedy ja teraz nagrywam właśnie. Pozdrawiam was wszystkich. I mysza, i wszystkich tam. Powiem na im. Pozdrowiłam was na filmiku, który jeszcze się nie skończył. Au. A mam screena. Sorry, myszka mi szaleje, kiedy jest tutaj wątikiem. Się denerwuję. Tak, to ja mam. Teraz czekam. Mam. Czekajcie, sprawdzę, ile mam serów w sklepie. Serów w sklepie mam ponad 106. Nie, mówię ponad. Ja głosuję na Imyszal.
Który jest dobry. Czekajcie, bo ja muszę rzucać wszystkich, rzucać. Au. Czwarty odcinek będzie właśnie na 801 lub w tym odcinku mogę pokazać 801. Nie, sam sobie. Tak. Ja idę do dymeczka.pl. Nie wiem, o co w tym chodzi niestety, więc pójdę na prophunta. Prophunta. Czekaj, na pierwszej nie wiem, bo ja też nie wiem, o co chodzi. Prophunta. Tak śpiewam. Wszędzie. Prophunta. Ha? Nie rozumiem, więc idę sobie. Na prophunta. Ja widziałam w prophuncie 41, myślę, że w Grumie 21. A nikogo nie będzie. Idę sobie. Sorry, podoba. O, 16 myszy. Zaraz powiem wam, o co w tym chodzi. Wybierasz sobie rzecz, na przykład, którą chcesz być. Na przykład nie można być norką. No, na przykład to. Piasek. No to wciskasz klawisz M, stajesz się tym. Jak robisz spację, nie widać swojego napisu. I możesz tam stać, ale możesz też uciekać i to jest fraga z tym. A jak się nie zmienisz, on będzie wiedział, że ty jesteś na pewno myszką i już tak. I on ma takie dwa życia, lub no, ma takie trzy życia. I jak zgadnie źle, będzie wciskał tam, gdzie źle, to dednie, tak nie tak zniknie. A myszki zostaną ser lub te przedmioty i przedmiotom będą wchodzić do nory lub myszki będą po prostu sobie tak wchodzić. Wiem, trudno to było wytłumaczyć. Tak, bo ja zaraz o 11 idę, a jest 11:30, czyli idę o 11:30, a jest 10:24. Tutaj lubię placki, ja też lubię placki. Lubić placki. Tak lubię, jak lubię placki, na przykład lubię truskawki, mówię lubić truskawki. Czekajcie, zaraz przyjdę.
Sorry, że nie zrobiłam pauzy, ale zapomniałam. Wciskam, mam takie czerwone kółeczko lub coś zmieniłam, ale ja nie zmieniłam. No, ja chyba w piątym, szóstym zmienię nazwę, bo w tym nie. Jakie ja mam ohydne paznokcie. Dobra, nieważne. Ktoś powiedział zamknąć mordy.
No. Ale dzisiaj było dużo przyjemne, bo
Sorry, mam takiego laga, bo jak to nagrywam. Niestety. Ostanę się bałwanem.
bo
O nie, on już tu jest.
Tak.
Aaaa!
Śpiewali tak, tak,
Cześć. Nie idź.
będę ci teraz
Aaaa!
No.
<laughs> Ale się nabrał, nie? Bo ja zrobiłam spację i nie mojego napisu. Myśli, że ja ten, nie? O, zauważył mnie. Tak, wiedziałam, bo widział, jak ja się zmieniam w bałwana i widział, jak ja siadam. Ajajajaj. Jestem minutkiem. Dobra, to ja już kończę, bo mam czas tylko na 10 minut, więc pa.